Jak jest lepiej, tak? Czy na przykład tak? Czy na przykład tak, tylko na słabo?
Ojej, czy kogoś to będzie obchodziło, jak będę wyglądał?
Nie wiem.
Ja też nie wiem, ale ja bym nie zwróciła na
Ty jesteś psychologiem, mowa ciała ma znaczenie, żeby ludzi przekonać o misjach w Niemczech.
Jak ksiądz zapomni o mowie ciała, to będzie najlepiej. Jak ksiądz będzie pilnował rąk, to będzie źle.
<laughs> Nigdy nie pilnuję, bo one są tak o!
No właśnie, to chodzi.
Nazywam się ksiądz Karol Kondracikowski. Przez 3 lata pracowałem w polskiej misji katolickiej w Bielefeld, Paderborn w Niemczech. Totalny zbieg okoliczności, powiedziałbym, no może też trochę Bożego prowadzenia, znaczy na pewno było w tym też Boże prowadzenie. Stało się to tak, że w trakcie studiów w Lublinie usłyszałem o możliwości, w zasadzie o propozycji księdza proboszcza tamtejszej wspólnoty, że potrzebuje kogoś do wygłoszenia rekolekcji, które też wiązałyby się z pomocą duszpasterską w konfesjonale i tak dalej. I pojechałem na rekolekcje wielkopostne, które wiązały się też z czasem świąt Zmartwychwstania Pańskiego. I potem trafiłem na zastępstwo tam, bo też była taka potrzeba wakacyjna. I okazało się, że w tym samym czasie kuria w Paderborn, arcybiskupstwo pozwoliło tej parafii, tej wspólnocie na wikariusza, bo wcześniej ksiądz proboszcz działał tam sam, więc była potrzeba jakiejś takiej pomocy i zielone światło ze strony archidiecezji na to, żeby pojawił się wikariusz. No i mając to poczucie potrzeby, znając trochę już wspólnotę, zastanawiałem się przez jakiś czas, czy warto tam pojechać i pomóc. No i się udało.
Dobrze.
To myślę, też jest ważny szczegół trochę w tej rozmowie, zanim odpowiem na to pytanie. Łatwiej było o tyle, że docelowo moja posługa była skierowana ku Polonii. Też mam poczucie duże, że trudno to nazywać do końca misją, chociaż nazwa parafii jest misyjna, ale jeżeli myślimy o misjach takich typowo jakichś afrykańskich i tak dalej, to to w ogóle nie pasuje do tej wizji. Ale jeżeli patrzymy na misję pod kątem głoszenia Ewangelii, mówienia o Jezusie, no to wtedy wszystko się zgadza. I rzeczywiście to głoszenie, do którego zostałem powołany w tamtych okolicznościach, było związane z mówieniem do Polonii, z głoszeniem Ewangelii tam. Uczucie świetne, bo jeżeli ktoś pozna tą wspólnotę, a ja miałem o tyle łatwiej, że znałem już ją z tych rekolekcji, To byłem zachwycony wręcz i naprawdę to nie jest jakaś tam kurtuazja, ale byłem zachwycony tym, jak ci ludzie chłoną Słowo Boże, jak są gotowi do współpracy, jak bardzo chcą, żeby ta parafia żyła, że pojawienie się wikariusza w tym miejscu było taką dla nich też jakąś nowością, a jednocześnie pomocą dla proboszcza, szansą, żeby ta parafia poszła trochę do przodu, bo wiadomo, sam proboszcz wszystkiego gdzieś tam nie może zrobić, więc doświadczenie niesamowite, budujące też mnie jako księdza. Są różnice, przede wszystkim wspólnota, znaczy już jest perspektywa na posiadanie własnego kościoła, ale jakby pierwsza różnica to jest to, że nie mamy własnego kościoła. Tamten kościół jest wynajmowany od wspólnoty niemieckiej. Wszystkie, bo to nie jest tylko jedno miejsce, do którego się jeździ. Tam trzeba było obsługiwać kilka parafii, do których zjeżdżała Polonia z całego jakby okręgu. Więc mieszkaliśmy też, nie było takiej klasycznej plebanii, mieszkaliśmy w bloku z ludźmi, więc to jest jakby kolejna różnica. Parafia też jest personalna, co to znaczy w sensie takim, że do parafii należą polskojęzyczni obywatele, mający też polski paszport, ale też niektórzy są polskojęzyczni, a mają już niemieckie dokumenty z racji na to, że tam mieszkają. I oni wszyscy się zjeżdżają tam z różnych miejsc, dojeżdżają często 50, 70, 20 kilometrów, wiedząc, w których punktach w tej misji jest msza święta, więc to jest jakby kolejna różnica. Kolejna to to, że nie mam mszy świętej codziennie w kościele. Z racji na wynajmowanie, na ograniczone możliwości. Myśmy mieli mszę świętą we wtorek i w niedzielę, w pierwszą sobotę, pierwszy piątek miesiąca. No i jeżeli były jakieś większe święta czy uroczystości, to tam msza święta też była. Generalnie musieliśmy sprawować tę mszę świętą w takich polowych warunkach w domu. Mieliśmy taki pokój, w którym była kaplica i tam celebrowaliśmy Eucharystię, więc to jest zasadnicza różnica. No i może jeśli chodzi o pracę z grupami, no to to, że nie można zrobić takiej pracy regularnej, w sensie co tydzień spotkania i tak dalej, dlatego że ci ludzie, ta młodzież musi dojeżdżać z wielu krańców. No i przyjeżdżanie co tydzień jest też obciążające dla rodziców, więc to trzeba było też porozdzielać, żeby mogli przyjechać przynajmniej raz w miesiącu na konkretne spotkanie. I kolejną rzeczywistością, jakimś tam małym problemem było to, że trzeba było mieć lokale jakieś, skoro nie mamy własnego kościoła, plebanii, więc wszystko było dogadywane ze wspólnotą niemiecką, że można było skorzystać z pomieszczeń, w których można zrobić potem jakieś spotkanie. Ja nie chcę pisać jakiegoś tam czarnego scenariusza, ale no, patrząc na Z mojego jakby spojrzenia, kiedy gdzieś działałem i posługiwałem tutaj u nas w kraju, no to czuć ten przeskok rzeczywiście, w sensie patrząc na ten kościół, powiedzmy sobie w Niemczech, tworzony przez osoby niemieckojęzyczne. Jest tam bardzo dużo starszych ludzi, młodych ludzi jest niedużo. Są takie ogniska, gdzie młodzież próbuje coś robić, jakieś adoracje, uwielbienia, tego typu rzeczy. Są takie ośrodki, ale to są takie no, iskierki na całej mapie wielkiego kraju, 40, ponad więcej niż 40-milionowego. To są takie no, naprawdę jakieś tam iskry. Generalnie jest to kościół, no, można powiedzieć, starzejący się. Kościół, który staje przed takim wyborem, czy zamykać kościoły, czy je sprzedawać, czy je przekształcać na domy starców, to też się dzieje. W niektórych miejscach kościoły czy zbory protestanckie są restauracjami, więc to jest też bardzo, bardzo takie trudne w tej rzeczywistości, że z racji na to, że jest mało ludzi, no to niektóre wspólnoty muszą być pozamykane. To, co jest też ciekawe, to funkcjonuje trochę na zasadzie takich konglomeratów kilku parafii, czyli na przykład jedna parafia to nie jeden kościół, tylko na przykład 5 wspólnot, 5 kościołów, które trzeba obsłużyć. Jeden jest jakby głównym i do pozostałych dojeżdżają wikariusze. Jak jest proboszcz, jest jeden wikary, czasami dwóch, jeżeli to jest jakaś większa społeczność i wtedy jakby trzeba obsłużyć duszpastersko te pozostałe kościoły. Ale mówię tu oczywiście o tym niemieckim duszpasterstwie. Nasze polskojęzyczne dla Polaków wygląda zupełnie inaczej. Powiedziałbym jedź. Powiedziałbym jedź, dlatego że no niezwykłe doświadczenie, szansa chwycenia języka, szansa zrozumienia też innej zupełnie wspólnoty, potrzeb ludzi w innych warunkach. Ja mówię jeszcze raz, mam to poczucie, że ja tak na dobrą sprawę, kiedy czasami opowiadałem komuś o mojej pracy tam, to mówiłem, że to było dokładnie takie działanie, które byśmy sobie wyobrażali w bardzo fajnej, prężnie działającej parafii w naszych okolicznościach, z bardzo wyrozumiałym, świetnym proboszczem jako szefem. I tak to widziałem, więc jakby to było piękne też, nie? I było mi łatwiej. Ale naprawdę warto poczuć to, zrozumieć też tych ludzi, którzy walczą o ten kościół, którym jest on bardzo ważny z racji na to, że nie mają go tak na wyciągnięcie ręki, że jakby bardziej doceniają to i to też widać, nie? Że mają to poczucie, żeby pójść na mszę świętą, to muszą przejechać no, tysiące, setki kilometrów w ciągu całego roku czy swojego życia, żeby być na mszy świętej, żeby móc się wyspowiadać w swoim rodzinnym języku ojczystym. To też jest niesamowicie ważne dla tych ludzi. A ty jako ksiądz masz wielką radość, że możesz im w ten sposób służyć, że możesz tą parafię razem z nimi nieść, no i czujesz tam taką potrzebę bycia, że ci ludzie aż chcą od ciebie brać, że tylko pozwolisz im na to, no to oni po prostu biorą garściami.
Bang. Znaczy było kilka fajnych takich, które no może są bardziej świadectwem, może to nie jest jakiś tam fan, ale bardziej świadectwo takiego kontaktu z muzułmanami, bo wiadomo, że jest ich tam trochę. I były takie dwie piękne, fajne historie, budujące też mnie jako księdza, ale też pokazujące, że to są też otwarci ludzie, nie jacyś tacy zamknięci tylko w jednym kierunku, ale piękna historia, kiedy podczas lekcji niemieckiego, bo też takie były, te lekcje odbywały się często poza domem, w sensie gdzieś w jakiejś restauracji, na spacerze. Jedna z tych lekcji była właśnie w lokalu, w którym świetne ryby serwował praktykujący bardzo muzułmanin. Kiedy skończyliśmy jeść tę rybę, mój nauczyciel jakby powiedział właścicielowi tej restauracji, który nas obsługiwał, że to jest ksiądz, on tutaj uczy się niemieckiego, jesteśmy razem na takim obiedzie w ramach lekcji i tak dalej, i tak dalej. No i ten gospodarz, ten muzułmanin mówi, tak, jesteś księdzem? To jest niesamowite. Wiesz co, ja próbowałem przeczytać Koran, oczywiście znam, jestem bardzo praktykujący, ale też próbowałem przeczytać Biblię waszą i no okej, wiele rzeczy gdzieś tam mogę zrozumieć, przyjmuję, dają mi do myślenia, ale jednej rzeczy nie potrafię przeskoczyć. Tego, jak ojciec mógł swego syna ofiarować. Dlaczego ojciec ofiarował swego syna? I pamiętam wtedy trochę rozmawialiśmy na tyle, na ile mój niemiecki pozwalał, on nie jest jakoś tam wybitny, ale jakoś próbowaliśmy się dogadać, pokazać swoje punkty widzenia. I rzeczywiście widziałem w nim niesamowitą otwartość, nie? Że go też tak jakby to ciągnie. On jest zainteresowany trochę tym, czego doświadczają chrześcijanie. I to była bardzo budująca rozmowa, która, gdzieś tam wiadomo, człowiek ma gdzieś w głowie takie myślenie trochę w czarnych barwach, tak? Powiesz mu, że jesteś chrześcijaninem, to już masz przechlapane, a tu nie, to było takie fajne poszukiwanie, próba zrozumienia. Nie była to jakaś mocno długa rozmowa, ale naprawdę taka, która pokazała nam, że to jest ciekawe i chętnie byśmy mogli kontynuować tę rozmowę, gdyby na to pozwalał czas, ale to było bardzo budujące, nie? Że on był tak otwarty, ale też jakby pokazał to, co jest w jego spojrzeniu problemem, nie? Że ojciec swego syna no, ofiarował, pozwolił mu umrzeć. Trochę zapominając o tym, że przecież ten syn zmartwychwstał, nie? Ale to była piękna, fajna, fajna rozmowa. A druga historia, to będzie cięcie. Druga historia bardzo fajna. To jest niezwykłe, że właśnie będąc tam na tej parafii tworzy się taką wspólnotę, taką rodzinę trochę. Jak to w rodzinie? Wiesz, że Andrzej ma problem, no to dzwonisz po Waldka, Waldek pomoże Basi i tak dalej. I ludzie mając poczucie, że w ich pracach, firmach są ludzie, którzy potrzebują wsparcia duchowego, no to przychodzą, mówią, wiem, gdzie jest ksiądz, on może pomóc. I takie małżeństwo przepiękne, gdzie żona jest Polką, a mąż jest Aramejczykiem, Zadzwonili któregoś razu i poprosili o mszę świętą za swojego pracownika, mają firmę budowlaną, bo ma problemy takie duchowe, w sensie nie może spać w nocy, cały czas się wybudza, ma takie sny, które są bardzo namacalne, wręcz takie, że śni mu się wąż, który gdzieś tam go ukąsił i on się budzi, ma jakąś zdrętwiałą rękę, jakby ten sen aż oddziałuje na niego somatycznie, nie? Że ciało to czuje. I pamiętam, poprosili o tę Eucharystię. Działo się to, pamiętam jak dziś 15 sierpnia, w Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Więc mówię, okej, dobra, msza będzie, przyjedźcie na mszę świętą, jeżeli on mógłby być, a był muzułmaninem, to też ważne do powiedzenia, przywieźcie go na mszę świętą, niech będzie, no okej. A jeszcze ta pani z racji na taką swoją dosyć mocną wiarę mówi, a może by mógł się na niego po prostu pomodlić, żeby dać mu ten też dar takiej bardzo osobistej, prywatnej modlitwy. Ja mówię, okej, w miarę możliwości, niech zostaną po mszy świętej, zrobimy też i to. Oczywiście był na mszy świętej, przyjechał z tym Aramejczykiem na tę mszę świętą, z mężem tej pani, która nas kontaktowała. Widać było, że oczywiście jest z innego świata, bo tak się rozglądał po tym kościele, co się tam w ogóle dzieje. Po mszy świętej podszedł razem z tym panem, była też córka tego pana, która była w oazie, którą też tam udało się jakoś tam założyć. No i było to w ogóle komiczne, bo to był mój początek bycia tam, więc rozmowa była trochę aramejsko, jakoś tam też chyba arabsko, bo ten gość znał arabski, polsko-niemiecka, w sensie takie kółko było nas kilku osób i ja mówiłem, co mają mówić, oni mówili mi i taki był kocioł, więc podszedł ten mężczyzna i pytam go, o co chce, żebym się pomodlił, co się dzieje, żeby mi opisał, może wie, skąd to się wzięło. I bardzo ciężko było mu znaleźć jakiś punkt zaczepienia, jakby zrozumieć, skąd to się wszystko mogło zacząć dziać. I pamiętam, zapytałem go jakoś tak totalnie, znając też realia tej kultury, o te życie takie rodzinne, relacje, które tworzy. I okazało się, że była mu proponowana dziewczyna za żonę, to, że oni mogą mieć kilka żon, tam miała być jedną z. I wydawało się tak na tyle oczywiste, że generalnie oni biorą je i budują związki. W tym przypadku on nie chciał tej kobiety, po prostu ona nie była kandydatką dla niego, odepchnął ją, odrzucił, powiedział, że nie, nie będę wchodził w tę relację i ona go przeklnęła. I te przekleństwo prawdopodobnie mogło być powodem tego, czego on doświadczał w tym swoim duchowym życiu. Więc mając jakiś punkt zaczepienia, zaproponowałem, mówię, okej, już coś mamy, no to spróbujmy się pomodlić za ciebie. Jeżeli nie masz nic przeciwko, to zrobimy taką modlitwę. Tutaj będą też ci tłumaczyć, to jakbyś chciał coś wiedzieć, a ja będę w swoim języku ojczystym się modlił, żeby Pan Bóg jakoś tam dał ci ten spokój serca, bo jesteś w takim, a nie innym położeniu. Więc pomodliliśmy się rzeczywiście, trwało to, nie była to długa modlitwa, jakaś tam wstawiennicza.
Potem pożegnaliśmy się, pobłogosławiłem, koniec było tego spotkania. Po jakimś czasie pytałem, co się dzieje, jak tam. No okazało się, że no się wszystko uspokoiło. Nie wiem, jak jest dzisiaj, ale rzeczywiście no, doświadczył ze strony Kościoła takiej otwartości i szansy na to, że też Kościół go poniesie trochę w modlitwie. To też w ogóle jest ciekawe, że niejednokrotnie na mszy świętej przychodzili ludzie tego wyznania, muzułmanie, i też byli zachwyceni, nie? Śpiewem, wspólnotą, jak dużo młodych ludzi, bo też trzeba to powiedzieć, że ta wspólnota w Bielefeldzie i Paderborn jest bardzo młoda, jest dużo młodych małżeństw, rodzin, generalnie jest młoda, więc też byli zachwyceni tym poziomem, tej młodością w kościele, tym jak to wszystko żyje. Zapraszam serdecznie widzów, którzy będą mieli gdzieś w sercu pragnienie, by odwiedzić polską misję w Bielefeldzie, ale jest też wiele innych polskich misji w Niemczech, żeby tam sobie zajechać i trochę dotknąć tej rzeczywistości, naprawdę warto. Także polecam z całego serca i zapraszam. Może ktoś chciałby tam pojechać na misję i pomóc w różnych rzeczach, na pewno też pomoc byłaby potrzebna.